Gdy mówimy o analizie danych, bardzo istotny jest temat tego, kto tak naprawdę będzie korzystał z tych danych. Jeżeli mówimy bowiem o użytkownikach technicznych, to bardzo często e, im będzie wystarczały narzędzia, które mają interfejsy czysto techniczne, e, operujące na przykład na takich e, protokołach jak S Q L. Natomiast co z użytkownikami biznesowymi, którzy, nie oszukujmy się, będą bardzo często woleli wizualizację danych i analizy danych e, zamiast pisania kwerend e, w języku S Q L. Wówczas na scenę wchodzą narzędzia typu Business Intelligence, B I. Narzędzi Business Intelligence na rynku jest kilka, część z nich jest bardziej popularnych, część z nich jest mniej popularnych, ale w skrócie wszystkie one mają jeden cel: ułatwić osobom niekoniecznie technicznym analizę, przeglądanie danych i wyciąganie z tego wniosków. I okazuje się, że w całym portfolio A W S-a również znajduj-, znajdziemy usługę, która ku temu służy. I to nie byle jaką usługę, naprawdę bardzo dobrą. Tą usługą jest QuickSight. QuickSight jest to narzędzie klasy Business Intelligence, które służy do tego, aby analizować dane w sposób wizualny. Możemy z niego korzystać na wiele różnych sposobów. Ono może to narzędzie podłączyć się do istniejących zbiorów danych, takich jak bazy danych, na przykład R D S, e, lokalizacje plikowe jak S trzy, robić kwerendy poprzez Athenę, o której już mówiliśmy, czy też możemy po prostu wrzucić dane bezpośrednio do QuickSighta i tam bezpośrednio te dane analizować. O QuickSighcie, no jak też o wielu innych usługach, które poznawaliśmy podczas tego kursu, można byłoby mówić wiele. My natomiast teraz co zrobimy, to spróbujemy zalogować się do A W S-a i zobaczymy znowu z widoku, e, lotu ptaka, jak QuickSight działa i na co nam pozwala.
Zatem ponownie jesteśmy w konsoli A W S-owej i teraz co zrobimy, to oczywiście przyjrzymy się usłudze QuickSight. W tym celu przejdę do niej z poziomu głównej konsoli. QuickSight widzimy Fast, Easy to Use Business Analytics, czyli narzędzie do Business Intelligence. Ponieważ jesteśmy tutaj pierwszy raz, to będziemy musieli uaktywnić tą usługę. Ona działa troszeczkę inaczej niż innego rodzaju usługi. Zatem się tutaj zarejestrujemy, zalogujemy do niej. Widzimy, że mamy informację o tym, o kosztach danej usługi. Mamy do czynienia tutaj z dwoma rodzajami, albo Enterprise, albo Enterprise S K U i tutaj informacja o koszcie, czyli widać, że koszt będzie uzależniony tak naprawdę w dużej mierze od Ilość, ilość użytkowników. E, różnica między Enterprise a Enterprise Q jest taka, że Q to jest narzędzie, które dodatkowo wykorzystuje mechanizmy sztucznej inteligencji i Generative A I do tego, żeby lepiej sugerować pewne elementy. E, ja w tej chwili wezmę Enterprise, bo mi nie jest potrzebny to Enter-, Enterprise Q. Mam uwagę, jeżeli wy również będziecie, no, testowali tą usługę, e, i po testach, po zabawie nie będziecie chcieli już dalej płacić za nią, to pamiętajcie, żeby się z niej wypisać, bo inaczej te koszta będą dalej szły. Dobra, no to ja wybieram tą rzecz i przechodzę dalej. Informacja o tym, jaki region będę wykorzystywał, więc ja chcę Irlandię wykorzystywać. Nazwa użytkownika, ko-, konta i adres e-mail. E, a następnie do jakich zasobów, e, usługa ma mieć dostęp. Widzimy, że na dzień dobry jakby A W S sugeruje, żeby miała dostęp do Redshifta, czyli hurtowni danych, relacyjnej bazy danych, e, I A M, czyli dostęp do zarządzania użytkownikami, uprawnieniami i do Ateny. Mógłbym też tu inne rzeczy wybrać, natomiast to, co jest dla mnie, tak naprawdę odpowiada, więc, e, jest ok, więc przechodzę dalej. Widzimy, że nasze konto zostało utworzone. Y, może jeszcze jedna mała rzecz odnośnie tego pricingu, który wcześniej był. Pricing będzie w dużej mierze też uzależniony od tego, y, jakiego typu użytkowników mamy. Czyli to są użytkownicy, którzy tworzą jakieś dashboardy, czy tylko konsumenci. Konsumenci kosztują dużo, dużo mniej. To autorzy kosztują tam paręnaście, parędziesiąt dolarów na miesiąc. Konsumenci kosztują dużo mniej. Dobra, no to skoro już QuickSight jest uruchomiony, no to spróbujmy do niego przejść. Wita nas ekran z jakimiś informacjami oraz jakieś gotowe tutaj dashboardy, analityki, które moglibyśmy poprzeglądać. Em, teraz co ja spróbuję zrobić, to spróbuję utw-, podłączyć się do nowego datasetu, dataset, czyli zbiór danych. Widzimy, że już tutaj kilka jest, znowu to są te takie przygotowane na dzień dobry. E, ja natomiast utworzę sobie teraz nowy dataset i widzimy, że mamy możliwość podłączenia się do różnych źródeł danych. Bazy danych w A W S-ie poza na przykład Snowflake, Databricksy, GitHub i tak dalej. Natomiast, y, też można załadować plik oddzielny, y, czyli po prostu, tak jak mówiłem wcześniej, jakiegoś Excela wrzucamy i też to by zadziałało. Natomiast co ja może zrobię? Ja spróbuję się podłączyć do Ateny. Dlaczego? No bo Atena już konfigurowaliśmy w jednym z poprzednich wykładów, jest podłączona do dużego datasetu jednego gigabajtowego, więc czemu nie? Musimy podać nazwę naszego data source'u, więc ja powiem, że to jest Analityka source i tworzymy. I ponieważ łączymy się do Ateny, więc on automatycznie wykryje, co tam Glue wtedy wy, jakby się nauczył, że tam była jedna tabela Big Data i do niej chcemy się podłączyć. I teraz to jeszcze dodatkowo nam daje tutaj możliwość QuickSight, to jest coś takiego Spice. Spice polega na tym, że dane są automatycznie wrzucane do pamięci QuickSighta. E, więc to też jest dobre czasami, jeżeli chcemy, żeby ta analityka była jeszcze szybsza i odbywała się w QuickSightie samym, samym. Natomiast my, ponieważ pod spodem mamy Atenę i ona też jest jakby dobra, jeżeli chodzi o analitykę, szybka, więc możemy spokojnie powiedzieć, żeby analiza była, odbywała się tam, do czego się podłączamy, czyli w tym przypadku będzie to Atena. I tyle. Tworzymy. I teraz zobaczcie, możemy stworzyć nasz dashboard. Po lewej stronie mamy różnego rodzaju elementy, które zostały wy-, wykryte, kolumny. No i możemy tworzyć różnego rodzaju diagramy, które nam, o które nam chodzi. No więc powiedzmy, że ja chcę zobaczyć diagram w związku z krajami. Przeciągnę to. I zobaczcie, że już udało mi się zobaczyć, właśnie stworzyliśmy diagram i on automatycznie powiedział podział krajów, ilości osób, te, które mieliśmy. Więc widać właśnie Polska cztery miliony, Warszawa jeden, Las siedmiomilowy jeden i tak dalej. Mała uwaga, jeżeli ktoś z Was będzie robił to samo co ja i dostanie błąd, to należy wówczas, wówczas jeszcze w uprawnieniach dodać uprawnienie do S trzy. To taka mała informacja. No dobra, powiedzmy, że ten diagram mi pasuje. Mogę trochę, trochę delikatnie go zmniejszyć i wygląda sensownie. No spróbujmy dodać kolejne tutaj elementy, które byłyby dla nas interesujące. Więc ja dodam znowu e, wizualizację. I tym razem powiedzmy, że będę chciał stworzyć diagram, który będzie miał na przykład informacje o płci, ale również informacje o dzieciach, więc dodaję tą miarę. No więc co on mi teraz zrobił? Posłuchajcie, no bo jakby nic w szczegółach nie podaliśmy, więc on mi sumował, że mężczyźni w moim datasecie w skrócie mają sumarycznie prawie dwanaście milionów dzieci, kobiety niecałe siedem, no i zwierzęta dwa, no bo tam mamy ten jeden rekord. Takie diagramy oczywiście możemy też zmienić format, więc na przykład powiedzmy, że zobaczmy, czy taki diagram miałby sens.
I ciągle zadziałało, zobaczcie, czyli tutaj sumarycznie mamy dziewiętnaście, prawie dwadzieścia milionów dzieci, mężczyźni, kobiety, no i tamte zwierzaki. Oczywiście można byłoby dalej kontynuować takie diagramy i robić to, co, co uważamy za stosowne i sensownie. Tutaj widać, że przy dodawaniu rzeczy można dodawać nie tylko wizualizacje, ale teksty, insighty i tak dalej. Posłuchajcie, na tym kończymy, nie będziemy tu wchodzić w szczegóły, ponieważ znowu o QuickSightie można byłoby rozmawiać dużo, dużo. To jest bardzo ciekawa i potężna usługa. My tylko delikatnie tutaj zarysowaliśmy jej możliwości. Jeżeli ktoś będzie chciał więcej, to śmiało może podążać w tym kierunku i poznawać tajniki tej usługi.